Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale. Zapraszam do kolejnej iluzji z kartami, ale też z kieliszkiem. W kieliszku jest kilka kart. Zaraz pokażę, jakie to karty. Więc tak, as, kier. Wkładam stąd, zaczynam, gdzieś tutaj włożę. Dwójka kier, tak idzie po kolei. Trójeczka, czwórka i na końcu piątka kier. Pozostałe karty. Wszystkie karty wkładam do kieliszka teraz. Dama trefl jest tutaj. Teraz piątka kier. Tak jak kładłem. Kładę będzie do talii i mamy czwórkę kier. Teraz dama pik. Teraz trójka kier. Teraz dama, dama kier. Dwójka kier. Dziesiątka trefl.
I as kier na końcu. Tak jak układałem karty, tak jak w samej kolejności. Piątka, czwórka, trójka, dwójka i as. A teraz wyjaśnienie, jak to zrobić. A więc mam tu kilka kart. Układam w ten sposób. Więc tak. Dwójkę z trójką sklejam albo taśmą klejącą, albo klejem w ten sposób. Dwójka, trójka. Czwórka z piątką. I to jakieś dwie karty, obojętnie jakie. Na przykład takie karty sklejam, a as normalnie jest. Teraz musi być też dwójka, trójka, czwórka, piątka, pik, takie same. Teraz pokażę to na moich kartach. Więc tak. W kieliszku układam to mam kier, więc as, dwójka, trójka, czwórka, piątka. W ten sposób układam. Teraz ważne, jak tutaj układam karty. Więc tak. As idzie tak. Następnie jakaś karta obustronna. Trójeczka w ten sposób. Też jakaś karta obustronna. I piątka w ten sposób. Tu mogę przykryć jakąś kartą, żeby było, wydawało się, że jest dobranie karty, nie? Kartę jak rozłożę, to tutaj nie odkrywam tego, tylko w ten sposób. I tu karty po kolei już biorę. As. Tak czy tak można włożyć w ten sposób. As, dwójka, trójka, czy z tej strony, czy z tej. Obojętnie jak. Później pokazuję te karty, to karty tutaj biorę w ten sposób, żeby tu było te pięć kart. Więc tak, as, ta karta, trójka a i piątka.
I kładę do kieliszka w ten sposób. I teraz przykrywam chustką. To oczywiście przekręcam w ten sposób. Więc jest tutaj już piątka, bo najpierw dama piątkę przekręciłem. Piątkę kładę tutaj, więc to już jest dama kier. Przekręcam, to jest czwórka. Z tej strony damy biorę tutaj i kładę tutaj, nie? Jak przekręcę, to będzie trójka. A to jest trójka i dwójka, więc dwójkę kładę tutaj. Jest dwójka, tu z tyłu mam, więc po trójce powinna być dwójka. Przekręcam, jest dwójeczka. Kładę tutaj, jest walet. A jak przekręcę, jest as. Tak to wygląda w ten sposób. Oczywiście może być to różne kolory kart. Mogą być i czy kiery, piki, trefle. Jak to, jak to może być od dziesiątki do asa, czy od dwójki. To jest zależne od pokazującego jest. Gdyby jakieś pytania były, to oczywiście odpowiem. A z mojej strony było to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do komentarzy na Facebooka. Link jest w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.